Sezon wiosenny dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ponoć jeden z lepszych sezonów, a nawet i najlepszy ze względu na wiele kontynuacji popularnych serii, takich jak Konosuba, B N H, Mushoku Tensei, Slime, Demon Slayer, no pełno tego jest. Jednak poza tymi produkcjami pojawiło się pełno interesujących tytułów, a nawet i perełek. Więc widzowie, obejrzałem po kilka odcinków najnowszych anime, aby powiedzieć wam, które się fajnie zapowiadają, a które są syfem i lepiej nie dotykać. Z początku jak zobaczyłem tę nazwę, to pomyślałem, że jest to adaptacja tej popularnej manhwy o tych rowerzystach z dripem, ale jednak to coś zupełnie innego. Anime jest o szkolnych gangach i chłop chce się stać najsilniejszy. Słuchajcie tego. Jakieś typy chcą pobić babkę, przychodzi główny bohater, leje ich bez żadnego problemu, ona mu dziękuje za pomoc, a on staje się cały czerwony i mówi, że wcale tego nie zrobił dla niej. Nie wiem, kiedy mi ostatnio coś tak skrzywiło na starcie serialu. Różny kolor oczu, fryzura na Lil Peepa, charakter tsundere i ma na imię Sakura. Ponadto dowiadujemy się, że ma kompleksy, które tak głupio zostały przedstawione. To wygląda, jakby wrzucili go do jakiegoś randomizera postaci na darmowej stronce. Ale pewnie i tak znajdą się dziewczynki, które będą go uwielbiać. Takie zdanie miałem przez pierwszy odcinek, jednak po dwóch następnych stwierdzam, że po prostu go źle przedstawili, ponieważ za bardzo podkreślili to, że jest tsundere i to, że przez całe życie borykał się z problemami z powodu wyglądu. Natomiast już w dalszych epizodach nie robią z tego żadnych scen i muszę przyznać, że jest całkiem w porządku. Taki shounenowy protagonista, który mierzy wysoko i chce wyzwania. A co do anime, już na starcie pokazali, że ten tytuł ma bardzo dobrą animację walk, więc pojedynki tutaj będą ciekawe. Szczerze myślałem, że to jakieś gówno. Go Go Loser Rangers. Brzmi jak jakaś parodia Power Rangersów. Jednak widzowie, nie bierzcie pochopnych wniosków, ponieważ to anime opowiada o czymś zupełnie innym. Świat, gdzie Power Rangersy walczą ze złem. trzynaście lat temu drużyna Wojowników Smoka, czyli ci nasi Power Rangersi, pokonali wszystkich szefów złowrogiej organizacji, która chciała podbić świat. Jednak jeśli nie ma wrogów, to Power Rangersi nie mają co robić. Więc zrobili taki myk i oszczędzili stwory najniższej rangi, aby co niedzielę przychodzili na ziemię, żeby robić content i następnie pod publikę dostawać po pysku. I tak w kółko. Jednak stwór D, bo tak się nazywa nasz główny bohater, jest zbyt ambitny i nie podoba mu się to, że jego sprzymierzeńcy z organizacji dają się tak po prostu bić i dawać sławę Power Rangersom. Więc postanawia zrealizować plan, o który walczyli jego byli szefowie. I pod przykrywką wkrada się w siły Wojowników Smoka, aby rozprawić się z nimi od środka oraz żeby prawda wyszła na jaw. Pod koniec odcinka, gdy zobaczyłem twarz naszego głównego bohatera pełnego nienawiści, to pomyślałem, dobra, to może być ciekawe. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to ciekawa animacja, ponieważ jest to takie połączenie trzy D i zwykłej kreski. Czy wygląda to lepiej? Nie wiem, ale na pewno czuć różnicę nawet przy drobnym ruchu postaci. Na chwilę obecną wyszły dwa odcinki i nasz bohater dopiero wchodzi w szeregi. Ale jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, bo jak na razie zapowiada się na obraz takiego szpiega, który będzie robić zamieszki i rozprawiać się z nimi od środka. Ale jak wyjdzie? Zobaczymy.
No na tą bajkę czekałem, widzowie. Anime o patostreamach. Dosłownie. Świat, gdzie streamy i YouTube dominują. Mamy ziomka, który jest dręczony w szkole do takiego stopnia, że jakiś typ przychodzi mu do domu i streamuje na jego kompie, a on jeszcze robi mu obiad. Czyli typowy bohater manhwy. Tam to takich nawet w centrum miasta leją bez żadnego problemu. Pewnego razu, gdy zanosił mu zupę, to potknął się o kabel i wszystko na niego wylał. Cały wkurwiony zaczyna go bić, jednak w pewnym momencie powiedział dość. Więc wstał i wyjebał mu podbródkowego. Okładają się po ryjach, rozwalają mieszkanie i wszystko się kończy. Następnego dnia ten gość dzwoni do naszego bohatera, aby usunął zapis ze streama, ponieważ okazało się, że potknął się o kabel z monitora i to monitor zgasł, a komputer dalej był włączony. I to wszystko zostało nagrane, generując ponad dziesięć milionów wyświetleń, a wraz z tym potężne pieniądze. Więc postanawiają ze sobą współpracować, aby zarabiać z tego hajs, lejąc się z ludźmi. No piękna historia przyjaźni, widzowie. Bawi mnie to, jakie to jest głupie i to, że nawet główny bohater, który jest frajerem, robi sadystyczne miny i zaczyna się wywyższać, gdy czuje przewagę. W sumie tam to każdy robi jakieś głupie ryje i to jest idealnie odwzorowane jak w manhwie. Nie jest to ambitny tytuł, ale zajebiście się to ogląda. Będę czekać na odcinki. Sama nazwa już mówi, że raczej to nie będzie ambitny tytuł. Odrodziłem się jako siódmy książę, więc mogę poświęcić czas na doskonalenie moich magicznych zdolności. Krótko i na temat, nawet nie trzeba opisu dodawać. Komedia fantasy skupiająca się na magii, która jest całkiem dobrze zrobiona jak na komedię. Tylko dlaczego główny bohater, który jest dzieckiem, ma kurwa takie tłuste uda? I ten strój do tego. Możliwe, że autor takim protagiem chce wzbudzić większe zainteresowanie. No i w jakimś stopniu mu się to udało. Dobra, pomijając to, jak wygląda i wszystko z nim związane, to muszę przyznać, że jako komedia o dziwo jest całkiem spoko zrobione. Pojedynki i te efekty czarów. Jednak poczekam na moment, kiedy ta postać stanie się nastolatkiem albo zrobią z nim porządek. W miarę git, ale z oglądaniem na razie pasuje. Mushoku Tensei to anime fantasy, które słynie z akcji i pomimo tego, że w ostatnich odcinkach zbyt dużo się nie dzieje, to i tak fajnie mi się to ogląda. Tutaj kupują dom, zdobywa wielu ziomków, po prostu cieszą się życiem, jest to całkiem sympatyczne. Jednak nawet jeśli jest to spokojne, to dwoma momentami w drugim odcinku zaskoczyli i prawdopodobnie będą teraz przechodzić do większych konkretów, więc Mushoku Tensei obowiązkowo będzie oglądane. Chłop, który zreinkarnował się jako goblin. Ten sam schemat co ze slime'em, ponieważ chłop zaczyna od zera i uczy się umiejętności, przez co mamy obraz i dźwięki, jakby był w jakiejś grze. A jeśli coś zje, to absorbuje umiejętności i cechy danego przedmiotu. Jednak pomimo tego, że jest to tak jak slime, to całkiem fajnie się to ogląda. I spokojnie, wiem, że główny bohater to goblin, kto chce oglądać anime o jakimś zielonym, paskudnym główienku. Jednak tutaj jest coś takiego jak ewolucja i nasz bohater dość szybko zmienia formę, przez co mamy obraz jego rozwoju. Tutaj zaczyna się uczyć, dominować, tworzyć własną osadę i ogólnie stawać się silniejszym. Jeszcze żeby nie było mało, to wcześniej za jego życia mieliśmy obraz, że był jakimś pojebem, więc może to nieść za sobą jakąś ciekawą historię. W sumie ten obraz byłby ciekawszym anime niż to, co się dzieje teraz. A z drugiej strony zbyt kolorowo idzie rozwój tej postaci i to, jakie potężne itemy dostaje. Ale pomimo tego ciekawi mnie, co będzie dalej, więc będę to oglądał, ponieważ ma to całkiem szybkie tempo rozwoju i nie przynudza. O, pamiętajcie widzowie, nie oglądajcie openingu, bo mocno spoileruję.
Jakoś kompletnie mnie nie ciągnęło do tego tytułu, ale pomyślałem, dobra, wyjątkowo angielski tytuł, świat fantasy, no to trzeba sprawdzić. W końcu na tym polega ten odcinek, żeby znajdować perełki. Książę Królestwa Farast, gdy był dzieckiem, otrzymał klątwę przez Wiedźmę Ciszy. Klątwę, która zabijała każdą osobę, którą weźmie sobie za żonę. Więc postanawia udać się do Wiedźmy Lazurowego Księżyca, ponieważ jest w stanie spełnić każde życzenie. Jednak problem jest na tyle skomplikowany, że nie da się tego zdjąć. Natomiast wystarczy, że może znaleźć kobietę, która będzie w stanie przeżyć ten czar. Więc długo się nie zastanawiał i postanawia, że jego żoną będzie właśnie ona. Oczywiście nie poszło tak łatwo, więc po dłuższej rozmowie zaproponował, aby spróbowała przez jeden rok zamieszkać w jego królestwie. Wyszedł dopiero jeden odcinek, ale już na starcie czuć, że to może mieć zajebisty klimat. Pomimo tego, że w pierwszym odcinku nic się nie dzieje i tylko ze sobą rozmawiają, to przez muzykę i to, jak to przedstawili, ta rozmowa była całkiem interesująca. Plus ta wiedźma okazuje się fajną postacią. Będę oglądał dalej, bo po wyglądzie mam wrażenie, jakby mieli zrobić z tego fajne anime z akcją i z romansem. Anime o babci i dziadku, którzy znów stają się młodzi. Dziadziuś staje się przystojniakiem, a babuszka hotówą. Powiem wam szczerze, że jest to bardzo urocze widzieć taką dwójkę, która spędza czas z dziećmi, z wnukami, znów grają w sporty jak za dawnych lat i ogólnie cieszą się życiem. Na razie wyszły dwa odcinki i przeważnie jest to taka głupia komedia, gdzie popisują się albo robią żarty, że nastolatkowie podrywają dziadka albo tą babcię. Ale to ma taki potencjał na slice of life. Też na początku mówili, że gdy byli młodzi, to nie mieli pieniędzy na miesiąc miodowy, więc zapowiada się ciekawie. Ale jak będzie dalej, zobaczymy. Nie ukrywam, że zaskoczyłem się, jest to całkiem fajna bajka. Tylko ten romans momentami jest przyjebany. Są w małżeństwie przez ponad pięćdziesiąt lat, a wygląda to jak typowa relacja w anime, że wstydzą się chwycić za ręce. Ale będę oglądać dalej, bo jestem ciekaw, jak to się rozwinie. Nie no, bez kitu, te nowe anime mają coraz lepszą animację. Kafka to trzydziestodwuletni mężczyzna, który od dziecka marzył, aby wstąpić do korpusu obronnego przeciwko kaiju, czyli potężne stworzenia, które często atakują Japonię. Jednak pomimo wielu prób dostania się do korpusu, Kafka był wielokrotnie odrzucany, więc porzucił marzenie i skończył jako sprzątacz, z czego, jak można się domyśleć, no nie jest zadowolony. Jednak pewnego razu do jego ciała dostaje się pasożyt, który zmienia go w kaiju, a wraz z tym daje mu potężną moc, przez co marzenia do wstąpienia korpusu stają się możliwe. Fabuła jak u typowego shounena, jednak przez ten koncept zapowiada się na zajebiste pojedynki. Plus tą animacją myślę, że mogą zaskoczyć. Ciężko się wypowiedzieć, bo wyszedł tylko jeden odcinek, ale widzę, że jest to na podstawie w miarę znanej mangi i będzie się mocno skupiać na akcji. Emocje poprzez drineczki, tak to można określić. Anime o barmanie, który robi idealne drinki. Niby taki spokojny vibe, ale momentami jest często emocjonalny. Tutaj zrobi drineczka, który sprawi wspomnienia klientowi, tutaj poprawi humor, a nawet zmienia ludzi. Bawi mnie to trochę, ale przyznam, że całkiem fajnie się to ogląda. Jednak w końcu anime o czymś nietypowym, więc jak to bywa w takich anime, to muszą być emocje. Tak jak to było w Sangatsu no Lion, Run with the Wind czy takie Yuri on Ice. A tutaj ponadto dają nam wiedzę na temat drinków.
No oczywiście romansik, widzowie. Tak jak w każdym sezonie, musi być tytuł poświęcony miłości. Szczerze, niedawno jak skończyłem technikum, to jakoś nie ciągnęło mnie do oglądania szkolnych romansów, ale ładnie wyglądało, więc się skusiłem. A więc Hotaru to drobna gimnazjalistka, która nigdy nie przejmowała się relacjami damsko-męskimi. Kocha swoją rodzinkę, przyjaciół i cieszy się każdą chwilą spędzoną z nimi. Przez co więcej w życiu nie potrzebuje. Jest zadowolona z tego, co ma. Jednak pewnego razu spotyka popularnego przystojniaka siedzącego na ławce. Więc w trosce o niego, bo była zima, podała mu parasol, mówiąc, że może się przeziębić. I tym drobnym gestem sprawiła, że szkolna hotuwa zakochała się w naszej bohaterce, zmieniając też również życie Hotaru, która nigdy nie wiedziała, co to miłość. Myślę, że ładnie to przedstawiłem. Wiecie, wszystko się kręci wokół tej babki, więc jak jesteś dziewczyną, to prawdopodobnie bardziej ci się spodoba to anime niż takiemu mężczyźnie. Jak na jeden odcinek, to bardzo dużo się działo i całkiem szybko. Prosta, kolorowa historia, ładnie wyglądająca, jednak nie zapowiada się na super anime, ale na bajkę taką na raz, idealnie. No kto tego nie zna, widzowie? Trzeci sezon Konosuby. Inna animacja, bardziej żywsza ekspresja twarzy. W sumie poprzedni sezon był aż pięć lat temu i do tego czasu zmieniło się studio, które nie ma zbyt wiele bajek na koncie, więc nie będzie takie same jak poprzednio. Jak na razie obejrzałem dwa odcinki i właśnie koniec drugiego epizodu jest wstępem do fabuły, ponieważ pokazuje nam cały cel tego sezonu. Jednak mam trochę mieszane uczucia co do Konosuby. Coś mi tu brakuje, widzowie. Niby wszystko prawie takie same, a nawet momentami lepsze, ale czuję, jakby to trochę straciło swój urok. W końcu minęło sporo lat i inne studio się tym zajmuje, więc może coś w tym być. Ale nie umiem określić, co dokładnie. Albo to ze mną jest problem i się starzeję. Kurwa, to ma sens. Dobra widzowie, w końcu to dwa odcinki i wszystko może się zmienić. Jak wspomniałem wcześniej, dopiero pod koniec drugiego epizodu dowiadujemy się, jaki będzie cel tego sezonu. A jak na razie spoko, ale bez szału. W sumie śmieszna sprawa z Konosubą, ponieważ w pierwszy tydzień na stronie wyszły dwa odcinki, ponieważ jakaś strona zlikowała drugi odcinek. Szczerze, pierwszy raz słyszę taką informację. Z mangą to norma, że likują chaptery, zanim się pojawi oficjalnie. Ale że odcinek anime zanim wyszedł w telewizji, no to już coś nowego. Najwidoczniej czekali i nie mogli się doczekać tego tytułu. Klasyczek, który otrzymał remake'a. Widzowie, zawsze chciałem to obejrzeć, ale nigdy nie mogłem się za to zabrać. To teraz, gdy wyszedł remake, to lecę solidnie i zabrałem się za pierwsze odcinki O G Spice and Wolf i tego najnowszego, aby je porównywać. Jeśli nie znacie tego tytułu, to w skrócie jest to anime o kupcu, który podczas wyjazdu do pewnej wioski spotyka boginię imieniem Holo. Piękna kobieta z wilczymi uszami, która jest opiekunką plonów. Z racji tego, że osada stała się samowystarczalna i nie potrzebuje już wsparcia Holo, to postanawia opuścić to miejsce i wrócić do swojej ojczyzny. Więc postanawia zawrzeć układ z naszym bohaterem. Ona pomoże mu z interesem, a on zawiezie ją do domu. W tym remake'u poza tym, że wygląda ładnie, to różnica, jaką zauważyłem, jest to, że przedstawiają to powolniej i bardziej szczegółowo. A tak to jest prawie jeden do jeden. Poza tym faktem, że na wsi spotyka chłopa, a w tym O G prawie tą samą rolę odgrywa zupełnie inna postać, która jest dziewczyną. Jeśli ktoś czytał mangę, to niech wyjaśni, o co z tym chodzi. A co do Spice and Wolf, jak lubicie takie spokojne anime, które skupia się na relacji i podróży, to ten tytuł będzie w sam raz.
Szczerze nie wiem, co powiedzieć, bo jest to dziwne anime. Jak na razie zapowiada się na horror z ecchi, ze względu na klimat i to, jak podkreślają argumenty głównej bohaterki. Jak na razie wyszedł pierwszy odcinek, który zbyt dużo nie mówi, ale obejrzę kilka epizodów i dam wam znać, czy warto oglądania. My Hero Academia jeszcze nie wyszła, ale obejrzałem trailer. I ponoć w openingu będzie gość, co śpiewa pierwszy opening Tokyo Ghoula. Za pierwszym razem, gdy usłyszałem to, to za chuj mi to nie pasowało. Ale w sumie do obecnej sytuacji w tym sezonie może nawet pasować, ponieważ ten cały sezon będzie poświęcony ostatnią bitwą ze złoczyńcami. Więc ciągle będą dymy, postacie będą umierać, no w końcu finałowa walka. Będę wspominać o tym anime na streamkach. Kolejny romansik, widzowie, tylko że tym razem dość wyróżniający się, ponieważ jest to Yuri, czyli miłość dwóch bab. A mianowicie Kino Himari to sympatyczna i pełna energii dziewczyna, która na występie szkolnym zakochuje się od pierwszego wejrzenia w koleżance ze starszej klasy, Yori Asanagi, po czym następnie wyznaje jej miłość. Zdezorientowana dziewczyna z racji tego, że nie miała styczności z relacjami damsko-męskimi, a tym bardziej damsko-damskimi, jeśli można tak to nazwać, postanawia przegadać to z koleżankami i następnie znów porozmawiać z Himari. Jednak gdy przychodzi co do czego, to okazuje się, że Himari nie zakochała się w niej, tylko w jej muzyce. Przez co zaczynają spędzać ze sobą czas, a Yori kwestionować to, czym tak naprawdę jest miłość. Wiem, że już wiele razy to powiedziałem, ale w tym przypadku to anime rzeczywiście jest bardzo ładne, zarówno jak i przedstawione. Nawet bym powiedział, że najładniejsze ze wszystkich wymienionych tutaj tytułów. No w końcu romansik, więc musi być czarująco. W sumie jak tak na to patrzę, to te postacie wyglądają jak Yukino i Yui z Oregairu. To te jedno ze szczęśliwych zakończeń, gdzie Yukino zamiast Hachimana wybiera Yui, a Hachiman to nauczycielkę i każdy zadowolony. A co do tej bajki, no fajnie wygląda. Cieszę się ich szczęściem, ale niezbyt mnie to interesuje, więc prawdopodobnie nie będę tego kontynuować. To dopiero dwunastego maja wyjdzie, czyli dzień po moich urodzinach. Ark, gdzie Tanjiro bierze się za siebie i staje się byczkiem. Pewnie i tak nic nie będzie się ciekawego działo przez pierwsze kilka odcinków. Teraz tak patrzę, to jest to już szósty romans. Świat fantasy, w którym czarownicy pełnią główną rolę. Nie wiem, jak to określić, ponieważ obejrzałem dwa odcinki i po prostu dzieje się tam akcja wyrwana z kontekstu. Jedyne, co było wyjaśnione, to fakt, że są czarownicy, są potężni, mają swoje zasady, mają kosę z kościołem i zazwyczaj nie pomagają nikomu. No to jest sobie taki Zagan, młody, utalentowany mag, który wraz z innym czarownikiem wybrał się na aukcję niewolników i zobaczył tam elfkę. Elfka o srebrzystych włosach, w której się zakochał od pierwszego wejrzenia. Więc nie zastanawiając się, wydał na nią cały swój majątek. Jednak tu zaczyna się problem, ponieważ Zagan, tak jak to jest potężnym magiem, to życiowo jest nieogarnięty i nie wie, jak wyrazić swoje uczucia. Przez co momentami udaje szefa, niedostępnego i takie tam. W sumie ten tytuł to trochę taka Kaguya-sama, tylko że babka jest elfem i nie wie, co to miłość. Jest to komedia, ale humor nie jest przesadzony tak, jak to często bywa. Ładnie wygląda i z racji tego, że jest to fantasy, gdzie gość jest przepotężnym magiem, to może brzmieć to obiecująco. Jednak jak tak patrzę na to, to prawdopodobnie będzie to po prostu ładny romansik z elementami akcji, więc ma to vibe takiego luźnego anime. Dajcie znać w komentarzach, co jest warte uwagi w tym sezonie i na co czekacie.